Witajcie na moim kanale Spokojny Gospodarz z Odzysku. Tutaj pokażę Wam, co wyłapałem na skupie złomu. Ponad osiem kilo. Z wierzchu mamy. A, przy okazji wziąłem, oj, wszystko, jak to się mówi, jebło. Takie płytki ze malutkimi stycznikami odłożę, ale chciałem tutaj, hmm, piękna płytka, piękna, jedną ręką, bo nie mam statywu. Czekajcie, tu kolejna płytka. Chciałem pokazać właśnie Wam, ile przekaźników wyłapałem na skupie złomu. Dwa takie przełączniki. Jeden tam mniejszy pod spodem, zaraz to gruchnie mi, bo nie zmieściło się na wagę. Za dwadzieścia złotych. Pan policzył dwadzieścia złotych. Daj mi, panie Marcinie, dwadzieścia złotych i będziemy kwita. No i no ja się ucieszyłem, no bo tutaj co mamy? Tutaj sreberko, nie? A że zbieram. Myślałem, że do końca roku uzbieram sreberko. Tyle odciętych jest. Wypalonych to mam tam w słoiczku, ale w innym pomieszczeniu. Choć możemy się przejść. Zaraz się przejdziemy. A tutaj wypalony miks sreberka, odpalone, wybite na miedzi i czyste. Pół kilograma plus, no to macie z sześćdziesiąt deko.
Sreberka, ale myślałem, że zdążę do końca grudnia z, do kilograma, ale no niestety. A tutaj udało mi się, jak widzicie. Z tego powodu się cieszę, bo teraz jest bez tych płytek. Prawie siedem kilo za dwadzieścia złotych. Mi się wydaje, że dobra okazyjna cena trafiło mi się, bo tutaj też macie cewki, ceweczki będą i będzie miedziuszka. A miedziuszki trochę już mamy. dwadzieścia pięć kilo już jedno wiadro już jest. Nie, pół, co ja gadam? Wiadro. Yy, worek. Cały worek. dwadzieścia pięć kilo, jeden już worek jest zapełniony. No a tutaj już kolejne rude. No mamy trochę tutaj do rozbierania. Tutaj dwa kartony yy, do wysyłki płyty C. No i to tak będzie. Pojawiłem się na kanale. Dlaczego? No bo prędzej nie nagrywałem, bo nie było kiedy. Praca, tutaj inne sprawy. A teraz zacząłem, jak to się mówi, ujawniłem się na kanale. Myślę, że fajnie będzie współpraca, czy tam dużo poznam ludzi. Chociaż już Jacka ktoś tam pewnie zna z kanałów. Jacek Recykler, bardzo spoko gość. Pozdrawiam go. No, też bez rękawic w sumie. Jak Jacek. Dobrze, to trzymajcie się do następnego filmu. Nie mam kiedy nagrywać, w tym problem właśnie, ale postaram się więcej filmów zrzucać i do święta to coś tam będę dziubał między świętami. <laughs> Dobra, trzymajcie się, lajkujcie, suba proszę jakiegoś tam, nic to nie kosztuje. Trzymajcie się. Cześć. Uuu. Pa.